Zdarzyło się, jak się zdarzyło, wygraliśmy mecz 9 bramkami bodajże, jeżeli dobrze mówię. I musimy pracować dalej. Kolejny mecz będzie ciężki, bo przyjeżdża Szczecin, który <laughs> no, bardzo dobrze teraz gra. I musimy być gotowi na to, żeby podjąć z nimi walkę, bo oni na pewno nie położą się przed nami.
Szacunek, ale nie ustupajcie. Tak. Kielce!
No to jest to na pewno wielki, wielki powód do dumy, żeby kiedy mogę tą koszulkę żółtą założyć. I powiem szczerze, że jestem też bardzo szczęśliwy, będąc zawodnikiem Kielc.
No już te takie pozytywne emocje zaczęły wracać wczoraj, jak przyjechałem do Kielc. To jednak takie miłe uczucie i sentyment tak naprawdę, że z wielką przyjemnością wróciłem do Kielc.
W piątek musimy wygrać u najlepszego zespołu, to jest Szczecin, który jest kandydatem numer 1 dzisiaj na mistrza polskiego, że ponieważ wygrał u wicemistrza w domu. Dawaj! Kielce!
No były jasne punkty, szczególnie w drugiej połowie, gdzie mimo wielu nietrafionych bramek, mimo wielu nietrafionych rzutów 1 na 1 czy z karnego, potrafiliśmy wypracować sobie solidną przewagę i tak naprawdę, jak mówiłem, gdybyśmy w pierwszej połowie chociaż zagrali troszkę lepiej, to ten wynik byłby dużo wyższy i byłby dużo spokojniejszy dla nas, więc nie ma też co narzekać teraz. No, zdarzyło się, jak się zdarzyło, wygraliśmy mecz z 9 bramkami bodajże, jeżeli dobrze mówię, i musimy pracować dalej. Kolejny mecz będzie ciężki, bo przyjeżdża Szczecin, który <laughs> no, bardzo dobrze teraz gra i musimy być gotowi na to, żeby podjąć z nimi walkę, bo oni na pewno nie położą się przed nami.
Może na początku w pewnych momentach na boisku gdzieś tam te nerwy brały górę. Starałem się też gdzieś tam z tym walczyć, ale no jeszcze w moim wieku ciężko, ciężko to opanować czasami.
Nawet gdyby Łomża była światową stolicą kina, to i tak bylibyśmy znani z tego, co robimy najlepiej. Łomża. Znani z piwa.